Cześć! Witajcie w programie Finax Radzi, a jeżeli chcecie inwestować jeszcze taniej, to ten odcinek jest właśnie dla Was. Dziś pokażę Wam bowiem 3 sposoby, jak zaoszczędzić jeszcze więcej, inwestując w Finax. No to co? Zaczynajmy! Na początek zacznijmy sobie od tego, ile właściwie już teraz płacicie w Finax. Jak pewnie wiecie, opłata za nasze podstawowe produkty wynosi 1,2% w skali roku od wartości zarządzanych aktywów, a dla produktu Europejska Emerytura jest to jeszcze mniej, wynosi ona bowiem już łącznie z VAT 0,72% od wartości aktywów w skali roku. Te liczby często jednak nie mówią nam tak naprawdę o tym, ile w rzeczywistości płacimy za nasze inwestowanie. I tak sprawdziliśmy, ile płacilibyśmy przy wykorzystaniu całego rocznego limitu na OIP w produkcie Europejska Emerytura za miesiąc inwestowania. I teraz jeżeli spojrzymy na to, jak to wygląda, to taki koszt wynosiłby około 14 zł miesięcznie, czyli mniej więcej tyle, ile jedna kawa na mieście w popularnej sieciówce. Jeżeli chcemy zastanowić się, czy to dużo, czy mało, no to pewnie musimy zastanowić się właśnie nad tym, czy ta możliwość budowania swojego majątku, dbania o swoją przyszłość w pełni zautomatyzowany sposób, bez martwienia się o to, bez poświęcania dużej ilości czasu jest dla nas warta odmówienia sobie tej jednej kawy na mieście. Warto się nad tym zastanowić. Naszym zdaniem te 14 zł, czyli ta jedna kawa, to całkiem niewiele, ale sprawdziliśmy też, ile tak naprawdę przeciętnie jako klient płacicie od wartości aktywów, biorąc pod uwagę wszelkiego rodzaju promocje i zniżki, które oferujemy. No i tutaj być może będzie to dla większości z Was ciekawostką. Sprawdziliśmy te dane dla czerwca 2024 roku. W momencie, w którym nagrywam to nagranie, dane za lipiec 2024 nie są jeszcze dostępne. Natomiast w przypadku samego czerwca bieżącego roku efektywny średni koszt dla klienta wynosił nie 1,2%, a nawet nie 1%. Było to znacznie poniżej. Taki przeciętny koszt wynosił od wartości aktywów 0,76%, czyli znacznie poniżej tej naszej standardowej opłaty. I teraz jeżeli jest to dla Was zaskoczeniem, a może sami płacicie więcej, to możecie zastanawiać się, jak to się dzieje, dlaczego tak naprawdę ta opłata jest niższa, jest znacznie poniżej tego, co dzieje się w cenniku. No i tutaj tak naprawdę powody mogą być trzy.
I zaraz Wam o tym opowiem. W tym odcinku chciałabym bowiem pokazać Wam, z jakich zniżek możecie na bieżąco korzystać w Finax, aby inwestować właśnie jeszcze taniej. No i teraz jak możecie to zrobić? Więc przede wszystkim przyjrzyjmy się dwóm promocjom, które w Finax oferujemy stale. Bez żadnych ograniczeń czasowych możecie skorzystać z nich w każdej chwili. Jest to przede wszystkim zniżka dla zaproszonego znajomego i zniżka za przeniesienie inwestycji. A oprócz tych dwóch standardowych promocji oferujemy bardzo regularnie różnego rodzaju promocje specjalne. Są to zarówno konkursy, w których możecie wygrać dodatkowe zniżki, jak i zniżki oferowane zarówno dla obecnych i nowych klientów, po prostu czasowo. Ostatnia taka zniżka była na przykład przez cały czerwiec dla produktu Europejska Emerytura, ale pewnie już wkrótce możecie się spodziewać kolejnych takich promocji. Organizujemy je regularnie, wiemy, że są dla Was ważne, dlatego jest to taka kolejna możliwość, żeby właśnie inwestować w Finax jeszcze taniej. Ale na początku chciałabym omówić, na czym polegają te dwie pierwsze promocje i jak możecie z nich skorzystać, żeby inwestować jeszcze taniej. Zacznijmy więc od tej zniżki dla zaproszonego znajomego. To jest tak zwana zniżka dla bliskich. Możecie podarować ją każdej bliskiej osobie, która nie inwestuje jeszcze z Finax. Jeżeli więc jesteście już naszym klientem, nie możecie z niej skorzystać, być może skorzystaliście z niej dołączając do Finax, ale możecie sprawić, że inwestowanie dla waszych bliskich będzie jeszcze tańsze i to tak naprawdę sporo tańsze. Ta zniżka wynosi bowiem 2000 euro i jest nadawana na okres 3 lata. Oznacza to, że od równowartości 2000 euro lub w każdej niższej kwoty nie będziemy pobierać żadnej opłaty za zarządzanie właśnie przez okres 3 lat. Jeżeli przekroczycie na swoim koncie taką kwotę, to opłata będzie naliczana tylko i wyłącznie od tego, co przekracza tą kwotę 2000 euro. Do 2000 euro możecie inwestować całkowicie za darmo przez 3 lata, co daje tak naprawdę świetny okres, żeby sobie to inwestowanie z Finax na samym początku przetestować bez żadnych dodatkowych opłat. Możemy tutaj inwestować bez tej zniżki za zarządzanie. No i w jaki sposób możemy z niej skorzystać? Jeżeli korzystacie z naszej aplikacji, też może na początku zaznaczę, na samym początku powiem Wam, jak możecie skorzystać z tej promocji, jak możecie podarować taką zniżkę bliskiej osobie, korzystając z aplikacji, a potem przejdę do tego, w jaki sposób możecie podzielić się taką zniżką, korzystając z przeglądarki internetowej. Chociaż gorąco zachęcam Was, tych z Was, którzy jeszcze nie pobrali naszej aplikacji, żeby to zrobić. Jest naprawdę świetnie funkcjonalna i po prostu wygodna. Także gorąco zachęcam, ale przygotowałam coś zarówno dla tych z Was, którzy preferują aplikację, jak i tych, którzy preferują przeglądarkę.
No więc jeżeli chcemy podarować taką zniżkę naszej bliskiej osobie, to chwyćmy za telefon, otwórzmy aplikację Finax, no i w pierwszej kolejności musimy się do niej zalogować. Po zalogowaniu w prawym dolnym rogu znajdziecie przycisk Więcej. Możecie tutaj na slajdzie zobaczyć go właśnie w prawym dolnym ekranu, taka ikonka i po kliknięciu tego przycisku Więcej zobaczycie menu, dokładnie takie jak na slajdzie. I tam na samej górze jedna z pierwszych przycisków to właśnie przycisk zniżki i opłaty. I żeby móc podzielić się taką zniżką dla zaproszonej osoby, potrzebujemy wejść w tę sekcję. Kiedy już przejdziemy do tej sekcji, musimy zeskrolować, czyli przewinąć trochę na dół i tam znajdziemy taką sekcję zniżka dla zaproszonego znajomego. Znajdziecie tam też dokładny opis tej zniżki, o czym ja zresztą poopowiadam jeszcze tutaj troszkę, ale kiedy ją zobaczycie, wystarczy kliknąć zaproś znajomego, a następnie spersonalizować to, jakie zaproszenie chcecie wysłać. Wybieracie język zaproszenia, domyślnie wybrany będzie ten język, którego używacie w aplikacji, a następnie kliknijcie przycisk wyślij zaproszenie. No i tutaj ponownie zostaniecie zapytani o wasze preferencje. Po pierwsze możecie wybrać, macie tak naprawdę dwie opcje. Możecie wybrać aplikację, przez którą chcecie podzielić się takim zaproszeniem. Możecie skorzystać z popularnych komunikatorów, jak i platform społecznościowych, a możecie po prostu uzyskać taki link, który skopiujecie i samodzielnie prześlecie już we własnym zakresie do bliskiej osoby, która będzie mogła skorzystać właśnie ze zniżki, którą jej podarujecie. Jeżeli chcecie z kolei skorzystać z przeglądarki, tak naprawdę działa to bardzo podobnie, ale też krok po kroku postaram się to wytłumaczyć. Wchodzimy na stronę finax.pl i logujemy się na nasze konto. I w prawym górnym rogu pojawia nam się taki przycisk Moje zniżki. Przechodzimy do tej sekcji i widzimy taki obraz, jak teraz widzicie na ekranie. No i w tym okienku wybieracie ponownie język zaproszenia. Domyślnie pojawi się taki język, jaki wybraliście w ustawieniach, a następnie możecie wybrać medium społecznościowe, w którym chcecie udostępnić ten link i wybrać jego ikonę. Tam macie do wyboru obecnie ikonki Facebooka, tak zwanego Twittera, czyli dzisiejszego Xa i LinkedIna. Możecie wybrać odpowiednią platformę i kliknąć udostępnij zniżkę lub możecie skopiować link i samodzielnie przesłać go do bliskiej osoby. I tak naprawdę tyle wystarczy, żeby podzielić się tym linkiem promocyjnym z bliską osobą. Każda osoba, która skorzysta z tego linku, może otrzymać właśnie taką zniżkę do 2000 euro zarządzanych za darmo na portfelu Finax. I teraz jak taka zniżka jeszcze od takiej technicznej strony będzie wyglądać? No więc po pierwsze, zniżka zostanie przypisana na pierwszy otworzony w Finax portfel i dotyczy to wszystkich naszych produktów. Czyli tutaj już trzeba też pewnie się zastanowić, który ten portfel jest dla nas najbardziej istotny, na który chcielibyśmy tę zniżkę otrzymać, no bo bez względu na to, czy jako ten pierwszy portfel wybierzemy sobie europejską emeryturę, eurowkład, czy po prostu tradycyjny portfel inteligentnego inwestowania, to on właśnie zostanie nagrodzony tą zniżką inwestowania do określonej kwoty za darmo. Jeśli chodzi o link, który udostępniacie, ten link jest stały, on się nie zmienia przez cały czas, kiedy jesteście naszymi klientami, on będzie dokładnie taki sam i jest przez cały czas ważny. Natomiast jeżeli wasz znajomy lub wasza znajoma będzie chciała skorzystać z takiego linku, będzie musiała aktywować swoje konto najpóźniej w ciągu 30 dni od tego, kiedy rozpocznie przez ten link rejestrację, aby z tych promocyjnych warunków skorzystać. Aktywacja to oczywiście dokonanie niezbędnych weryfikacji, czyli tutaj zarówno weryfikacji tożsamości, jak i danych kontaktowych, no i przesłanie pierwszej wpłaty. I jeżeli te czynności wszystkie zostaną wykonane w ciągu 30 dni od rozpoczęcia rejestracji z Waszego linku promocyjnego, to na ten pierwszy otworzony portfel Finax my przyznajemy zniżkę. Zniżka zostanie nałożona z dniem aktywacji konta, to będą właśnie 3 lata od momentu jej aktywacji, a po nałożeniu zniżki ta osoba zaproszona otrzyma od nas powiadomienie mailowe, że z takiej zniżki skorzystała. Może też później oczywiście sprawdzić sobie, że taka zniżka widnieje właśnie w sekcji Moje zniżki po zalogowaniu się na swój rachunek online. No i jeszcze co istotne dla Was jako osób, które mogą podarować taką zniżkę, możecie je podarować tak naprawdę wielu osobom, tylu osobom, ilu tylko pragniecie w dowolnym momencie, a zniżki w Finax łączą się, więc nawet jeżeli ktoś skorzysta z tej promocji, może sobie skorzystać jeszcze z wielu innych promocji, które również oferujemy, czy to właśnie tych stałych promocji, czy to promocji czasowych. Jest to tak naprawdę świetna okazja do tego, żeby podzielić się tym sposobem na inwestowanie z bliskimi i pozwolić im inwestować jeszcze taniej, no bo tak jak mówię tu na sam początek dostajemy tę możliwość inwestowania przez całkiem spory okres do kwoty 2000 euro, czyli już też całkiem sporej, zupełnie za darmo, bez żadnych opłat. Jest to, myślę, świetna opcja na start i warto powiedzieć o takiej możliwości swoim znajomym, no bo też część osób mówi, że no nie skorzystała z niej, mimo tego, że ma znajomych, którzy już inwestują w Finax, ale po prostu nie wiedzieli, że oni też są naszymi klientami, że mogliby się takim linkiem podzielić. Dlatego gorąco zachęcam Was do tego właśnie, aby informować też, zachęcać, zwłaszcza jeżeli inwestujecie z nami od dłuższego czasu, jesteście zadowoleni z tego, w jaki sposób z nami inwestujecie, żeby tą informacją się dzielić. No dobra, to taka zniżka, którą możemy dzielić się wielokrotnie, ale każdy z nas może skorzystać z niej jako beneficjent tej zniżki tylko raz, no bo tylko raz ktoś może nas zaprosić do Finax, tylko raz możemy dołączyć jako klient lub klientka do Finax. Natomiast istnieje jeszcze taka zniżka, z której możemy skorzystać tak naprawdę wielokrotnie i to już my możemy być beneficjentami tej zniżki za każdym razem. Jest to zniżka na przeniesienie inwestycji do Finax.
I tutaj właśnie taką zniżką nagradzamy wszystkie środki, które zostały przeniesione jako inwestycja od konkurencji do Finax. 50% wartości takiej przeniesionej kwoty będziemy zarządzać za darmo przez 2 lata. Czyli też tutaj całkiem spora wartość tej inwestycji będzie zarządzana przez aż 2 lata za darmo. I teraz w jaki sposób możecie z tej inwestycji, z tej zniżki skorzystać? Pierwsza kwestia, która to jest też pytanie, które często zadajecie, to jakie inwestycje możecie przenieść do Finax, żeby skorzystać z tej zniżki? I teraz co do zasady, są to wszystkie produkty, które mają charakter inwestycyjny. I jako przykłady, ale ta lista, którą tutaj podam, też zaznaczam, ona nie jest zamknięta, ona może się rozszerzać. Jako przykłady wymieniamy m.in. fundusze inwestycyjne, akcje, obligacje, kupowane bezpośrednio ETF-y, portfele zarządzane przez maklerów, ubezpieczenia na życie o charakterze właśnie inwestycyjnym i kapitałowym. To mogą być kryptowaluty, metale szlachetne, certyfikaty inwestycyjne, mogą to być inne produkty emerytalne, takie jak IKE, IKZE czy PPK. No i wreszcie mogą to być nawet nieruchomości. Jeżeli nie jesteście pewni, czy wasza inwestycja kwalifikuje się do zniżki, to śmiało piszcie do nas na client@finax.eu. Ja tutaj na slajdzie też zamieściłam ten adres mailowy. To jest nasz najbardziej podstawowy adres, przez który możecie się z nami kontaktować tak naprawdę w każdej sprawie. I na pewno pomożemy Wam właśnie z tą informacją, czy Wasza inwestycja kwalifikuje się do zniżki, ale co do zasady, to tutaj uwzględniamy wszystkie produkty inwestycyjne, jeżeli będą przenoszone właśnie do Finax. A w jaki sposób możecie z niej skorzystać? Pierwszy aspekt, jeżeli nie jesteście jeszcze naszymi klientami, no to koniecznie otwórzcie konto w Finax. Jeżeli jesteście już, no to możemy przejść do punktu drugiego. Po prostu trzeba zamknąć swoje obecne inwestycje w konkurencyjne produkty i to zakończenie inwestycji udokumentować. W jaki sposób możecie to zrobić? Trzeba przesłać do nas też na adres client@finax.eu odpowiedni dokument, który potwierdza zakończenie inwestycji. Taki dokument dostaniecie od tej instytucji, u której kończycie taką inwestycję. On jest prawnie wymagany, więc z pewnością coś takiego możecie otrzymać. No i o tym dokumencie zresztą za chwilę jeszcze trochę więcej powiem, bo tutaj pewnie nasuwa się trochę wątpliwości. Natomiast po tym, jak udokumentujecie takie przeniesienie inwestycji, wyślecie je do nas na client@finax.eu, my na pewno wrócimy z informacją zwrotną i wówczas czekamy w ciągu maksymalnie 30 dni od daty zakończenia poprzedniej inwestycji na wpłatę środków do Finax. My wówczas przyznajemy tą zniżkę. Teraz często pojawiają się wątpliwości odnośnie tego, co to właściwie powinien być za dokument, zwłaszcza jeżeli ktoś przenosi taką inwestycję po raz pierwszy. I teraz tak. Punkt pierwszy to to, jakie informacje muszą się na takim dokumencie znajdować. Więc tak, po pierwsze i podstawowe to musi być Twoje imię, nazwisko i adres zamieszkania.
Punkt drugi to charakter zamkniętej inwestycji, czyli musimy wiedzieć tak naprawdę, czy to jest fundusz, jaka to jest nazwa funduszu, z którego wycofujecie swoje środki, akcje jakiejś spółki sprzedajecie, a może informacje o nieruchomości, którą sprzedajecie. Tutaj tak naprawdę ten charakter może być różny, o tym trochę już mówiłam, ale musi on być wskazany na takim dokumencie. Trzeci aspekt, który musi się tam znaleźć, no to jest wartość zamkniętej inwestycji, żebyśmy wiedzieli, do jakiej kwoty maksymalnie tą zniżkę możemy przyznać. No i czwarta rzecz oczywista to po prostu potwierdzenie jej zamknięcia, czyli ten dokument musi jasno wskazywać nie to, że jesteście posiadaczami takiej inwestycji, ale to, że wycofujecie się z takiej inwestycji, że ją zamykacie i że te środki, które otrzymacie, będziecie mogli wpłacić właśnie do Finax. Jeśli chodzi o takie podstawowe typy dokumentów, to to może być właśnie potwierdzenie zwrotu jednostek uczestnictwa w funduszu, to może być potwierdzenie sprzedaży, potwierdzenie rozwiązania umowy, to może być umowa sprzedaży albo nawet tak naprawdę wyciąg z bankowości internetowej, potwierdzenie określonej płatności. Ważne, aby uwzględniał te cztery aspekty, które są tutaj wskazane, które już omawiałam. I tak naprawdę ponownie, jeżeli nie jesteście pewni, czy taki dokument będzie odpowiedni, to wystarczy do nas napisać, podesłać może ten dokument, o którym myślicie, że będzie prawidłowy. My zawsze damy znać, czy on spełnia te warunki, czy czegoś nam brakuje. Także tutaj nie wahajcie się pisać. Zazwyczaj tak naprawdę tych wątpliwości jest więcej niż byłoby to wskazane, bo potem okazuje się, że tak naprawdę ten dokument jest bardzo łatwo uzyskać i są też one bardzo czytelne. No dobra, co jeszcze powinniście wiedzieć o tej zniżce? Na pewno ważne, aby pamiętać, że te środki, które będziecie przenosić do Finax, muszą pochodzić z produktu inwestycyjnego, a nie z konta bieżącego czy oszczędnościowego. Wówczas nie nazywamy to przeniesieniem inwestycji i takie środki właśnie z kont bieżących czy oszczędnościowych nie kwalifikują się do uzyskania takiej zniżki. Ten produkt, z którego przenosicie środki, musi mieć po prostu charakter inwestycyjny. To jest tutaj kluczowe. Minimalna kwota, którą możecie przenieść właśnie w ramach tej zniżki, aby uprawniała Was do jej uzyskania, no to musi być co najmniej równowartość 4000 zł. To jest warunek, który w przeważającej większości przypadków jest automatycznie spełniany. No ale trzeba pamiętać, że to minimum, które możemy przenieść, aby się do tej zniżki załapać, no to jest właśnie 4000 zł. Kolejna sprawa. No to czasami zadajecie takie pytania, co jeżeli to zakończenie inwestycji trwa dłużej? Bo my mamy, jak już wspominałam, te środki do Finax, aby skorzystać ze zniżki, trzeba przesłać w ciągu 30 dni od jej zakończenia poprzedniej inwestycji. No i co jeżeli ona trwa dłużej? Tutaj tak naprawdę sprawa jest prosta, jeżeli wiecie, że to zamknięcie po prostu może potrwać dłużej, taka może być specyfika produktu, to po prostu dajcie nam znać. Podobnie jeżeli nie planujecie wpłacać wszystkich tych środków naraz, tylko planujecie wpłacać je w kilku ratach, to również dajcie nam znać. Takie rozwiązania są możliwe, ale musimy o nich wcześniej wiedzieć. W przeciwnym razie po prostu ta zniżka wygaśnie i nie zostanie przyznana. Ale jeżeli dacie nam wcześniej znać, że na te środki będziecie musieli chwilkę poczekać albo będziecie chcieli wpłacić je właśnie w kilku ratach, to też to jest jak najbardziej ok i uwzględnimy takie opcje, przyznając zniżkę. No i jeszcze jeden aspekt to pytanie, czy jeżeli zamykacie poprzednią inwestycję, to musicie przenieść wszystko do Finax, żeby tą zniżkę uzyskać. Nie musicie, to zależy tylko od Was. To, co istotne, to zniżka zostanie przyznana po prostu na 50% kwoty, która rzeczywiście została przeniesiona do Finax. Czyli dla przykładu, jeżeli zamykacie inwestycję o wartości 50 tysięcy, a do Finax przeniesiecie z tego tylko 40 tysięcy, to zniżka zostanie przyznana na kwotę 20 tysięcy, a nie na kwotę 25 tysięcy, no bo tutaj liczymy tylko połowę od tego, co przenosicie do Finax. Zniżka zostanie przyznana na ten portfel, na który wpłacone zostaną przez Was przenoszone środki. Także tutaj też to nie jest już transferowalne pomiędzy portfelami. I zostanie naliczona od dnia zaksięgowania środków w Finax. To będą wówczas 2 lata właśnie od tego dnia. Kiedy ta zniżka zostanie nałożona, otrzymacie od nas powiadomienie mailowe i potem będziecie sobie mogli to też sprawdzić w zakładce Moje zniżki po zalogowaniu się na konto. No i jest to zniżka, tak jak już zaznaczałam zresztą na samym początku, z której możecie skorzystać wielokrotnie, w dowolnym momencie, zawsze możecie z niej skorzystać. No i ta zniżka, podobnie jak poprzednie, łączy się z innymi zniżkami w Finax. No dobra, ale to jeszcze nie wszystko. Opowiedziałam Wam teraz bowiem o dwóch zniżkach, które oferujemy stale. To jest zniżka dla zaproszonego znajomego i zniżka za przeniesienie inwestycji. Tak naprawdę wydaje mi się, że w tym zakresie wyczerpałam już temat, ale jeżeli macie jakiekolwiek pytanie lub coś po tym nagraniu jest jeszcze niejasne, koniecznie dajcie mi znać. Postaram się to uściślić. Możecie też zadawać pytania w komentarzach, to od razu odpowiem dla szerszej publiczności. Ale te dwie zniżki to jeszcze nie wszystko. Regularnie organizujemy bowiem promocje specjalne, różnego rodzaju konkursy czy promocje ograniczone czasowo. Dajemy Wam o tym znać w newsletterze, na który możecie się zapisać, wchodząc na naszą stronę finax.pl. Publikujemy takie informacje zawsze na naszym blogu. Tutaj też zachęcam do śledzenia naszego bloga finax.pl/blog, ale jeżeli nie chcecie za każdym razem wchodzić na tą stronę, sprawdzać, czy tam coś nowego się pojawiło, to zachęcam Was przede wszystkim do śledzenia naszych kanałów w mediach społecznościowych, przede wszystkim do śledzenia naszego fanpage'a Finax Poland, gdzie publikujemy właśnie zarówno informacje o nowych, określonych, o ograniczonych czasowo promocjach, jak i różnego rodzaju konkursy, w których takie zniżki już wyłącznie dla siebie możecie wygrać.
Koniecznie zapiszcie się na newsletter, obserwujcie nasze media społecznościowe. A z mojej strony na dziś to wszystko. Dajcie znać, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości. Gorąco zachęcam do tego, żeby skorzystać z tych trzech sposobów i inwestować w Finax jeszcze taniej. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, dajcie nam łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia.